Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Sylwia Węsiora z Rękodzieło Made by Me i przychodzę dzisiaj do Was z filmem, nazwałabym to trochę urodzinowym, dlatego że pod koniec maja miałam ogromną przyjemność e, świętować swoje kolejne urodziny, a wczoraj otrzymałam od swojej skrapowej e, koleżanki e, właśnie paczkę, niespodziankę związaną typowo ze scrapbookingiem i rękodziełem. Dzisiaj chciałabym właśnie Wam pokazać e, produkty, które znalazły się w tej paczce i są to zarówno produkty gotowe, jak i półprodukty właśnie zrobione przez tą Anię. E, nie będę tutaj jakoś się bardzo nad tym, mm, wiecie, rozwodzić, po prostu Wam trochę poopowiadam i mam nadzieję, że będzie to dla Was jakkolwiek przydatny film. Tutaj, słuchajcie, jest kostka do mazania kleju. Prawdopodobnie jest bardzo dobra, z tym, że klej musi porządnie zaschnąć i gumkujemy w jedną stronę. Nie tak, tylko jakby takim ruchem, wiecie, że odrywamy i gumkujemy dalej. Nie próbowałam, nie miałam okazji jeszcze wykorzystać, natomiast e, była polecana i Ania postanowiła dla nas właśnie taki produkt na testy e, zamówić. To był sklep Zielone Koty. E, tutaj dostałam zestaw takich, słuchajcie, fakturowych, nie wiem, czy to będzie widać, fakturowych papierów. Mamy biel, mamy taki ecru i to właśnie wygląda w ten sposób. Teraz kolejną rzeczą, którą mamy, to są zwierzaki od Mintaja bodajże. I mamy tutaj ptaki, motyle, ważki, owady, psy, koty, gryzonie i znowu papugi, ryby i węże, żółwie. I tutaj atrybuty dla zwierząt. To wygląda tak. I z tego co wiem, to to była jedna trzecia z każdej serii z tych bloczków. Tutaj są takie bazy gotowe do kartek, które można po prostu sobie w pół zgiąć i zrobić z tego pracę. Nie wiem jeszcze do końca, jak tutaj będę się opiekować kolejną warstwą papieru, żeby dobić tutaj do wzoru. Oczywiście można sobie przesunąć jedną względem drugiej, tak, odrysować sobie i nakleić wyżej. Natomiast e, widząc, jak to jest pięknie wykończone, nie wiem, czy uda mi się to tak dobrze wyciąć ręcznie. Dobra, wiem, że nie uda mi się tego tak dobrze wyciąć, dlatego jeszcze zastanawiam się właśnie, w jaki sposób z tego skorzystać. Jeśli ktokolwiek z Was korzysta z takich gotowych baz, to bardzo Was proszę, dajcie znać albo podlinkujcie swoje media społecznościowe, gdzie mogłabym zobaczyć właśnie, jak wykorzystujecie tego typu bazy. Czy tniecie tutaj papier na prosto, czy dajecie tutaj właśnie przycięty w jakąś falbankę, czy inny wzór e, stronę. Tutaj dostałam, e, wiem, że Ania dostała to w gratisie, z Craft O'Clocka arkusz papieru z takimi paniami do wycinania. Ja je uwielbiam, one są po prostu wspaniałe, zarówno do kart A T C, jak do jakichś kartek dla nastolatek, także Ania, wiedząc to, że bardzo mi się podobał ten arkusz, który niestety zużyłam z drugiej strony do jakiejś poprzedniej pracy, dołączyła mi go również do, do paczki. Tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze, no jak to się mówi, tasiemki do wytłaczarki Dymo. I z tego co wiem, one są z Action. Z tego co też Ania mówiła, to te kolory nie są tak mocno jaskrawe, bo ten zielony to prawie taki fluorescencyjny, że jakby pod spodem mają białą taką podklejkę, no bo to jest jednak na formie taśmy, więc odklejamy taką plastikową część i właśnie dlatego ten kolor jest taki podbity, prawdopodobnie na jakimś białym tle czy beżowym. Na pracy wygląda lekko pastelowo. Także jestem bardzo ciekawa, być może niedługo test tego produktu u mnie na kanale. Jeśli chodzi o właśnie maski, to mamy ich tutaj też kilka. Są to różne wzorki, które można sobie właśnie wykorzystać. Myślę, że głównie do stemplowania, chociaż tak naprawdę to jest dosyć takie grube, powiedziałabym wręcz, że jak takie maski do, do past strukturalnych, więc myślę sobie, że też za jakiś czas być może uda mi się wykorzystać, choć myślę, że na pierwszy rzut pójdą litery. Ostatnio jakoś bardzo mi się podobają prace, gdzie właśnie te napisy są robione w jakiś taki inny sposób niż naklejanie paska z gotowym napisem. Tutaj mamy, słuchajcie, serduszka drewniane i mamy coś, co Ania wiedziała, że chciałam od dłuższego czasu kupić i spróbować, ale ze względów tam finansowych i po prostu innych, że tak powiem, potrzeb w skrapie, to zakupiła sama i podzieliła się ze mną takimi kółeczkami. Wiem, że bardzo często do tagów i montowania stron korzysta z nich Ania Tworzy i zawsze mi się to podobało, a teraz wiem, że będę miała okazję w końcu skorzystać sobie z tych pięknych nitów do krokodyla, nie do krokodyla. Także to będzie też bardzo, bardzo fajne doświadczenie. Może przy okazji tutaj film się właśnie pojawi o tym, jak z krokodyla korzystać, chociaż nie wiem, czy to by było dla Was jakkolwiek przydatne, bo tych filmów w internecie jest bardzo dużo. Także dajcie koniecznie znać w komentarzu pod filmem, czy bylibyście takim filmem zainteresowani. Tutaj nie będę Wam wszystkiego wyciągać, tutaj po prostu jest miks, miks wycinanych rzeczy przez Anię, bo ja się ze swoją maszynką no, nie za bardzo polubiłam, więc tutaj mamy embosowane różne papiery, napisy w różnych kolorach, które można wykorzystać właśnie do kartek czy do żurnala, jakieś takie elementy, powycinane cyfry i takie właśnie różnego rodzaju w różnych kształtach stemplowane napisy, kwiaty i tak dalej.
E, Mi się to ostatnio bardzo sprawdziło do jednej z kartki. Postaram się Wam podlinkować w opisie do filmu właśnie zdjęcia z Instagrama, gdzie korzystałam właśnie z takich elementów wyciętych i zaembosowanych na gorąco przez Anię. Także serdecznie Wam polecam, żeby sobie zajrzeć i zobaczyć, jak można wykorzystać właśnie takie poszarpane kawałki papieru, które mają wyembosowane pięknie napisy. Także to jest maszynka plus embossing. O, o, tutaj prawie piątkę uszkodziłam. I tutaj też z kalki z zielonych kotów. Nie wiem, jaki to jest producent, bo ja szczerze mówiąc na kalce dużo nie pracuję, prawie wcale, więc musielibyście sobie przeszperać. Natomiast też bardzo fajne elementy, które można sobie wyciąć i dokleić do pracy. Chociaż powiem Wam, że tak jak tutaj ta część jest wydrukowana bardzo, bardzo wyraźnie, nie wiem, czy to będzie widać. Tak, w przypadku tych motyli, to jakbyście tak sobie zbliżyli porządnie, to widać miejscami piksele. Więc ja uważam, że jak za kalkę, która w ogóle z tego co wiem była no stosunkowo droga z tym nadrukiem, to nie wiem, czy byłabym zadowolona kupując ją jakby osobiście za takie pieniążki. Dobra, i teraz najbardziej emocjonująca część dla mnie, ponieważ ja od jakiegoś czasu, jak ktoś mnie pytał, to mówiłam, nie, nie, ja już nie przyjmuję papierów, bo ja mam tego całą stertę i nie mam już gdzie tego mieścić. I słuchajcie, zadziało się coś takiego, że jak zobaczyłam tę kolekcję papierów, to będą cztery papiery z Actiona, to powiem Wam, że absolutnie się w nich zakochałam. Nie wiedziałam, że Action ma tak piękne papiery. No ten blok jest naprawdę fenomenalny. Zresztą zaczęłam wczoraj robić, od razu jak dostałam te papiery, zaczęłam robić album i będę wykorzystywać właśnie, słuchajcie, tą kolekcję. Tu widzę, że aparat w ogóle nie odzwierciedla tych kolorów. To wszystko jest w takiej pastelowej zieleni, w beżach, brązach, są takie mazgaje. No tutaj w ogóle nie łapię tego koloru, także nie wiem za bardzo, co jest grane. W każdym razie, jak widzicie, przepiękny motyw paproci, jakieś takie retro liście, to będzie piękne do wycięcia, wiecie, do zrobienia e, takich leśnych prac, czy od razu mi się skojarzyła Hoplandia, e, za górami, za lasami była taka <laughs> edycja właśnie, gdzie robiliśmy pracę w leśnych klimatach e, takich łąkowych i no ten blok idealnie by się do tego nadał. Tutaj Ania mi jeszcze włożyła takie różne fakturowe papiery. Tu mamy taki motyw, nazwałabym to trochę krokodyla. Tutaj takie zacierki mazgaje, jak na ścianie teraz się czasami robi. Tutaj taki prążek wrąby. Widać to? Widać, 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 czy nie widać? O, halo, będzie widać?
Nie, czekajcie. O, teraz widać, super. E, więc e, tutaj mamy właśnie taki wzór, takie romby i tutaj mamy, tak bym nazwała trochę, mi się to bardzo kojarzy z takimi starymi e, winylowymi tapetami, które były kiedyś bardzo mocno dostępne i właśnie one miały takie różne e, śmieszne faktury. Dobra, to jest to. Teraz drugi blok e, w stylu, w stylu podróżniczym. Też przepiękny i dla kolarzy, i dla osób kochających lasy, góry. Tak naprawdę tutaj każdy, myślę, że znajdzie coś dla siebie. Tutaj ta grafika w ogóle taka jak ze szlaku i te kompasy. Ja nie wiem, ja nie widziałam u siebie w Action takich pięknych papierów. Tu mamy motywy górskie. Czekajcie, ja może Wam w tą stronę bardziej pokażę. O, jak ktoś na przykład lubi góry, to może sobie wziąć taki arkusz, oprawić go w ramkę i też mieć e, fajne uzupełnienie swojej ściany. Nie wiem, czy to będziecie widziały też dobrze te wzory, ale tam mamy sobie takie buty trekkingowe, tutaj mamy znowu jakieś motywy górskie, kempingowe i, i tak się prezentuje ten blok. Także też jest bardzo, bardzo ładny. Myślę sobie, że Action zrobił bardzo duży postęp, jeśli chodzi o papiery i o wzory. Naprawdę ciekawie to wygląda. Tutaj, słuchajcie, są takie, nie wiem, to tego chyba w ogóle nie będzie widać. Są takie bardzo, bardzo drobne w większości wzory. Mm, bardzo mocno detalowe. One mają też um, miejscami folię, więc część arkuszy połyskuje, część jest gładka. Jak na przykład są dwa wzory, to zazwyczaj jeden jest z lekkim sreberkiem, a drugi jest po prostu nadrukowany. Tutaj znowu ta sama sytuacja, ta i tam poprzednia była taka grafika. Ona ma srebrną ramkę, też jak ktoś lubi naturę, może sobie to oprawić i, i ma gotowe. E, tutaj zresztą jest informacja o tym, że blok jest foliowany. I kolekcja, która jest dla mnie absolutnie największym zaskoczeniem. Nie spodziewałam się takiej jakości kolekcji. E, kwiatowa, przepiękna, lekka, taka retro, vintage. E, zaraz Wam powiem z jakiego względu. Każda strona, nie wiem, czy to będzie widać tutaj na okładce, ale każda strona ma jakby nałożony taki filtr, jak to by było lekkie płócienko. Um, czekajcie. O. Nie wiem, czy to widać. W każdym razie naprawdę przepięknie to się prezentuje. Ja Wam teraz tutaj szybko pokażę pobieżnie właśnie tą kolekcję. Jeśli ktoś z Was nie miał okazji jej nabyć, no to szczerze współczuję. <laughs> W sensie ja jej też nie widziałam i też bym jej nie kupiła, bo nie miałabym jak, ale Ania jest łowcą super okazji, także tutaj podziałała dosyć intensywnie. To jest świetne, słuchajcie, rozwiązanie.
Do ateciaków, do zamykania w albumach, na przykład jak robimy sobie jakąś klapeczkę czy coś, wycinamy sobie napis, e, montujemy do tego albo koronkę, albo folię, zamykamy sobie klapeczkę na magnes czy jakiś wodospad. Naprawdę wspaniałe rozwiązanie i fajnie też, że w różnych tonacjach kolorystycznych. Tutaj w ogóle te grafiki są tak piękne, wyglądają jak malowane na płótnie, bo jest właśnie ten filtr nałożony, o którym Wam mówiłam. I yy, no będę pewnie nudna, ale powiem Wam jeszcze raz, że jest to absolutnie przepiękny blok. Tutaj są jeszcze, słuchajcie, takie karty, które też można sobie wykorzystać na jakieś zapiski właśnie z drugiej strony. No ta grafika z drugiej strony mnie nie powala, patrząc na cały blok, ale też to może być fajna baza, jak sobie tutaj wytniemy, czy lekko podpalimy papier właśnie do jakiegoś frontu, do kartki, czy do albumu. Przepięknie, przepięknie to wygląda. Jestem już spragniona działania na tych papierach i tutaj po raz kolejny, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, było kilka arkuszy, które można sobie przepięknie oprawić w ramkę i daje to fenomenalny efekt. W ogóle ten blok absolutnie genialny i ten leśny również. Jak będę miała okazję, będę na niego polować, bo to jest jakiś absolutny majstersztyk, jeśli chodzi o actionowe kolekcje. I jeszcze chciałam Wam tylko tak napomknąć o tym, że e, chyba już dzisiaj mówiłam o tym, że średnio przepadam się z maszynką, mimo tego, że mam swoją z D P Crafta, jest wspaniała, ogólnie nic się z nią nie dzieje, to nie super, tylko ja obecnie jestem na takim etapie, kiedy wolę mieć elementy, które po prostu mając do zrobienia jakąś pracę, położę przed sobą, pyk, wymyślę kompozycję i kleję, a nie, że muszę się zastanawiać, hmm, a może taki wykrojnik, taki wykrojnik, a taki kolor, a siaki. I to bardzo mi wydłuża mój czas działania, a ostatnio ze względów okołorodzinnych niestety tego czasu no, nie mam, albo mam go na tyle mało, że jak już siadam, to posiedzę godzinę i zasypiam. <laughs> Więc to jest dla mnie bardzo cenne, że dostałam takie gotowce. I są zarówno gałązki, jakieś kółeczka, tagusie, jakieś kratki, wiecie, wianki. Naprawdę przepięknie, mnóstwo elementów, z których można sobie skorzystać. A dla tych, co tutaj mogliby się udzielić w kwestii tego, że o, że lepiej na bieżąco samemu wycinać, bo nigdy nie przewidzimy koloru, to owszem, ale też wychodzę z założenia, że po to mamy tusze, po to mamy farby akrylowe, czy możemy na przykład sobie wycinać na dobrym papierze akwarelowym i wtedy każdy jeden element możemy sobie dodatkowo, mm, wiecie, w jakiś sposób po prostu barwić i to nas wtedy w ogóle nie ogranicza, a jednak już nie poświęcamy <laughs> tego czasu na samo wycinanie. Choć znam ludzi, którzy po prostu lubią siedzieć i kręcić maszynką, także to jest kwestia po prostu preferencji tego, co kto lubi i No i ile ma przestrzeni czasu na to. Dobra, słuchajcie, dajcie znać, co myślicie o tej paczce. Ja osobiście jestem nią zachwycona. Jest tutaj prze... są przepiękne rzeczy po prostu, ale te bloki to mnie chyba najbardziej zachwyciły. Nie spodziewałam się takiej dobrej jakości. No i też gramatura dosyć gruba, więc bardzo fajnie się będzie z niego robiło. Więc bardzo Wam dziękuję za obecność i tutaj na YouTubie, i na Facebookach, Instagramach, w mojej prywatnej, zamkniętej grupie albumowej i mam nadzieję, że widzimy się niebawem. Trzymajcie się ciepło, działajcie twórczo i do zobaczenia. Pięknego dnia dla Was. Hej!